Widzimy się dzisiaj w Parku Starowiejskim. Jak widać, Millennials Party łączy pokolenia, bawią się wszyscy, młodzi, dorośli, dzieci. Wyszła nam świetna impreza, zapraszamy na kolejne nasze wydarzenia, choć wydaje mi się, że tak gorąca noc jak dzisiaj już się nie wydarzy.
To jak jest na imprezie?
No dzisiaj jest naprawdę wspaniale, także zapraszamy wszystkich, kto jeszcze tutaj nie przyszedł. Jest rewelacyjnie, ekstra.
Impreza jest naprawdę super. I polecamy, polecamy, polecamy.
Najlep... Najlepsza jaka może być.
Świetnie, nie spodziewałem się szczerze. Powinni organizować częściej.
Lubię wszelakie rodzaje muzyki, nie musi być lata osiemdziesiąte czy dziewięćdziesiąte, obojętnie.
No, w świeżym powietrzu można potańczyć. <laughs> To jest wyjątkowe. Nie zawsze można w mieście, w Rumii sobie potańczyć.
A tutaj się okazuje?
Że jednak można.
E, bardzo dobrze, bardzo dobra muzyka, bardzo mi się podoba, jest do czego potańczyć. Super Rumia!
No jak najbardziej. Chcemy jak najwięcej imprez. <laughs> Szczególnie latem.
Chciałbym ci powiedzieć,
że ja lubię cię. Chciałbym ci powiedzieć, że ja serca lubię łamać.
Dzisiejszego wieczoru występują przed nami RASSA, D J Lone, Bari Sax Live. Tworzą muzykę niepowtarzalną, bo łączą starą muzykę z nowoczesnymi brzmieniami. Do tego niesamowity wokal i brzmienie naszej wokalistki Rassy.
Lecimy dalej z materiałem. Say a word while we dance with the devil. He brought a fire to the world so cold. We're out of time on the highway to heaven no more. Oh no. Don't say a word while we dance with the devil.
He brought the fire to the world so cold. We're out of time on the highway to never. Oh no, no, no. We're riding on the red lights down. The way that we can stop right now. We're gonna turn to no Moscow. Pretending we're one of our now. I wish we could turn back in time before we close the night. We see the storm is closing in.
I jest fajnie. Fajnie, fajnie. Fajnie, sympatycznie, wesoło. Nasze lata młodzieńcze się przypominają.
Myślę, że tak, że jest to świetna inicjatywa nie tylko dla młodych, ale też dla starszego pokolenia. Ja z rocznika osiemdziesiąt dwa, więc dla mnie te utwory są naprawdę super, na których się wychowałam. Trochę śpiewam, trochę tańczę, więc jest super.
Bardzo dobrze, fajnie. Ogólnie jestem z Rumi, mieszkam teraz w Redzie, ale wspomnieniami wracam tu do Rumi i naprawdę jest super. Fajne imprezy.
Jak najbardziej są potrzebne tutaj w mieście, żeby ludzie się mogli ze sobą spotkać i spędzić jakoś miło czas.
Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złoto. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens, jeśli tylko jedno: być tam, zawsze tam, gdzie ty. Rączki w górę, falujemy!
Patrząc, patrząc na to, co się dzisiaj dzieje, wiemy, że na pewno przygotujemy kolejne takie wydarzenia muzyczne. Nasza społeczność jest spragniona takich imprez. Mamy piękne lato, wróciło chyba do nas i postaramy się zrobić dla Was jak najwięcej. Wpadajcie na naszą stronę w w w kropka m d k kropka p l. Na bieżąco będziemy informować o wydarzeniach.
Odpalamy! Zróbcie zarobisty hałas! Dziewczyny z
Zasubskrybuj T V Rumia już teraz, aby być na bieżąco.